Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Starko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o magii. Może kogoś zainteresuje taki temat. Dlaczego? Dlatego, że magia w dalszym ciągu jest wszechobecna w naszym życiu. Bez przerwy znajduje się wszędzie. W dużych korporacjach również. Dlaczego? Dlatego, że nic tak bardzo nie lubimy jak czarować. O tak. Wszyscy lubimy czarować. Kim jest mag? Zastanów się, ile w tobie jest z maga. Czy jesteś magiem? Pomyśl sobie, kto to jest mag. Magów znamy z bajek, prawda? Mag niedobry albo mag dobry. Walczyli ze sobą, czarowali. Wygrywał, jak to w bajkach, wygrywał dobry mag. No to tak powiem Ci, będziesz rozczarowany pewnie, ale ani mag dobry, ale niedobry, to nie jest właściwa droga do zmiany w życiu, do pokochania siebie. Nie, to nie tędy droga. Dlaczego? Mag to jest taka istota, która zawsze uważa, że ma za mało mocy. Ma za mało mocy, ma za mało światła. Światła oczywiście za mało w sobie, tak? Więc taka istota będzie zawsze poszukiwała zewnętrznych źródeł mocy. Czyli moc wiadomo wiąże się z siłą, tak? Z siłą do wprowadzania zmian w życiu również. Więc moc będzie się wiązała z czymś, co jest na zewnątrz. Mag nie szuka mocy w sobie. Mag nawet nie wie, że moc może być w sobie. Przepraszam, wezmę Maniusia na ręce, który bardzo chciałby przyjść na ręce. Dobrze, już Maniusiu, wzięłam Ciebie, dobrze. I teraz tak, mag szuka. Czuje się bezsilny, czuje się taki właściwie pozbawiony wszelkiej siły, wszelkiej możliwości działania. Nie ma siły, nie może nic zrobić. Natomiast zobaczmy, jak jest teraz taka osoba, taka istota bombardowana informacjami. Mówiłam, że jestem zaskoczona zalewem różnych informacji negatywnych czy średnio negatywnych, czasami pozytywnych na Facebooku. Odniosę się tylko do Facebooka, odniosę się również do YouTube'a, gdzie jest zalew różnego rodzaju informacji. I teraz tak, popatrz, ile w tobie jest, w samym tobie jest zmaga i zastanów się, ile razy w swoim życiu spotkałeś się. Nie masz, musisz, trzeba. Ile razy w ostatnim czasie, w ostatnim dniu nawet W ostatnim tygodniu spotkałeś się z takimi wyrazami. Zobacz, zalew informacji, bombardowanie takimi zdaniami. Tak sobie nawet wypisałam coś takiego. Musisz zrozumieć. Będziesz wolny, jak zrozumiesz, tylko musisz coś zrozumieć. Doprowadzimy cię do wielkiej zmiany. Weź życie w swoje ręce, tylko musisz coś znowu zrobić. Spełnij to, co ci powiemy i na pewno wszystko w twoim życiu się rozjaśni. To też jest zewnętrzne źródło mocy. Wtedy, jeżeli zaczerpniesz gdzie indziej, a nie z siebie, co się wtedy stanie? No jak myślisz, co się wtedy stanie? Pierwszy element, jaki zaistnieje, to owszem, powiesz, wow, mają jakąś receptę, która jest taka wspaniała i cudowna. Na pewno jest dla mnie, tak? No i co to znaczy, że jest dla ciebie? Na zmianę w życiu ta recepta, tak? No to zmieniaj. No to słuchaj. No i gdzie ciebie to zaprowadzi? Skoro musisz dostać gotową receptę. No. A sam nie umiesz stworzyć takiej recepty? Magowie zawsze szukają zewnętrznych źródeł mocy. Dlaczego? Dlatego, że chcą sobie wyczarować siłę, chcą sobie wyczarować euforię. Euforia to jest taki stan, kiedy lecisz. Poszedłeś na kurs, przeczytałeś coś w internecie, ktoś ci coś obiecał, że jak musisz, czyli zrobisz, to czy tamto, dostaniesz power, dostaniesz siłę, dostaniesz moc. No dobrze. Poszedłeś, nauczyłeś się, wykonałeś to musisz, narzucone ci musisz. Czyli dostosowałeś się do okoliczności tak naprawdę, które zostały ci narzucone. No i co dalej? Kończysz jakieś zajęcia, tak? Lecisz po tych zajęciach, niesie cię na skrzydłach. Po prostu euforia. Euforia jest stanem nierównowagi. Daje pozorną siłę na bardzo krótko. Możesz jak na fali unieść się na niej, a potem mija. A jak mija, ładuje ciebie w dół i siedzisz w dole. I znowu mówisz, Boże, tak było cudownie, miałem tyle siły, miałem tyle mocy. Gdzie to jest? Gdzie to się podziało? Popatrzysz na tych, którzy ciebie uczyli. Oni lecą, świecą, szeleszczą prawie, jest im cudownie. Dlaczego to nie zadziałało w twoim przypadku? Zastanawiałeś się kiedyś chociaż raz, dlaczego to raz, drugi, trzeci, dziesiąty, ilość kursów, książek przeczytanych, dlaczego to nie zadziałało w twoim przypadku?
No tutaj odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta. Nie zadziałało dlatego, że tak naprawdę nastawić się trzeba na odkrycie swojego wewnętrznego, własnego źródła mocy. Nie ma innego źródła. Nie ma. Szukaj osób, które pomogą ci znaleźć i odkryć twoje własne źródło mocy. Nie ma innego. Nie ma innych możliwości. Nie ma też potrzeby, żebyś cokolwiek musiał. Nic nie musisz. Możesz. Możesz, jeśli zechcesz. Zastanów się natomiast, czy chcesz. Czy chcesz, bo łączy się to ściśle z tym, że świat zewnętrzny, tam gdzie poszukujesz tak naprawdę tych źródeł mocy, gdzie mógłbyś zaczarować swoją własną rzeczywistość, zaczarować swój świat, albo wyczarować sobie nowy świat, nowe życie, wszystko, tak? Zastanów się, czy jesteś gotowy odkryć rzeczywiste źródło mocy w sobie. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę, żeby odkryć rzeczywiste swoje własne źródło mocy, czyli subtelnej, jednocześnie zrównoważonej siły pełnej miłości, radości i harmonii, trzeba najpierw poznać siebie. Zastanów się, czy jesteś na to gotowy. Czy jesteś gotowy na tyle zagłębić się w siebie, poznać siebie? Jeśli tak, to zwróć uwagę na swoje zachowania. Na przykład spotkałam się z takimi historiami. Na przykład umieszczam w sieci artykuł, tak? Wiem, że wielu osobom się przydadzą się informacje zawarte w tym artykule, tak? No dobrze, umieszczam. I teraz tak. Dzięki temu można informacjom zawartym w tym artykule, czyli jakiejś wiedzy, która służy do poznania siebie, można sobie pomóc. No i umieszczam i patrzę, myk, minuta minęła, już ktoś udostępnił. Pytam, przeczytałaś, przeczytałeś? Skorzystałeś z informacji? Przydały się? A nie, trafiło do archiwum. A nie, nie mam czasu. A nie. Nie mówię, że musisz czytać moje artykuły. Wiele jest informacji również naprawdę pozytywnych, fajnych. Jeżeli nie masz na to czasu, jeżeli prześlizgujesz się po wszystkim tylko po wierzchu, to tak naprawdę nie jesteś gotowy do poznania samego siebie, czyli odzyskania wewnętrznego swojego własnego źródła mocy.
Tak jak wiele jest artykułów, które bardzo wprowadzają w błąd, niestety, tak jak patrzę, to właśnie szogunek tam z tyłu przemieścił nam się. Tak jak wiele jest artykułów, wiedzy, która jest wspaniała i mądra, tak zalew, ocean czegoś, co nie jest przydatne do tego, żeby poznać siebie, również jest w internecie. I tutaj spotykamy się jakby z kolejnym elementem, czyli jak to rozróżnić. Jak to rozróżnić? <laughs> Po pierwsze, w szkole świadomości uczymy, jak to rozróżnić, czyli jak zbudować w sobie świadomość rozróżniającą. Natomiast tutaj jakby już abstrahując od wszystkich musisz, trzeba, powinieneś, ja mówię, jak zechcesz, to znajdziesz. Jak zechcesz, to wszystko się otworzy. Wszystkie artykuły, cała wiedza stanie się natychmiast dostępna, po prostu natychmiast. Powiedzmy, jak za dotknięciem czarodziejską <laughs> różdżką. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli dasz zgodę samemu sobie, nie mnie, nie koledze, koleżance, w 500 grupach różnych, prawda, o rozwoju duchowym, o rozwoju osobistym, tak. Czemu to nie działa, prawda? Czemu to działa albo działa tak bardzo krótko i daje tylko euforię, czyli wpycha w stany nierównowagi. Dasz swoją zgodę, przyjdą informacje. Dasz samemu sobie swoją zgodę na to, że chcesz się czegoś dowiedzieć o sobie, znajdą się nauczyciele. Wiedza się pojawi. Wszechświat po prostu wspomaga takie szczere danie sobie pozwolenia na to, żeby poznać siebie. I to jest pierwszy krok do odzyskania, do dostania się do swojego własnego źródła mocy. W środku w nas, tam w środku w serduchu jest coś takiego. Znaczy takich źródeł to jest kilka, prawda? Najważniejsze jest w sercu. Takich źródeł wewnętrznej mocy może w człowieku być kilka. W pewnym momencie zobaczysz, jak te źródła łączą się w jedno główne źródło, które zasila cię w siłę, w moc. Zawsze.
To źródło nigdy nie wysycha. Nigdy w nim nie zabraknie energii. To źródło ma połączenie ściśle z czystą istotą duchową, z tym zakresem przestrzeni poziomu duchowego, który nazywa się zakresem czystej istoty duchowej. To źródło nie znajduje się w zewnętrznym świecie astralnym. To źródło nie znajduje się w Twoim wewnętrznym astralu, który Cię łączy tak naprawdę z poziomami świata astralnego. To nie tam. A zobacz, jak ten świat jest poukładany. Ten świat, w którym żyjemy. Weźmy różnego rodzaju czasopisma ezoteryczne. 95% ładuje nas w poziomie świata astralnego. Metody, od których kipi, ogłoszenia, reklamy, które się tam zawierają, kipią od osób, które tak naprawdę dadzą nam moc, pomogą moc odzyskać, pomogą odzyskać siłę, będą przewodnikami w odzyskaniu naszej siły, mocy. Tak naprawdę popchają nas do świata astralnego. Na pewno są osoby, które świat astralny kręci, przebywanie w świecie astralnym kręci. To jest świat, gdzie możemy być stwórcami, tak jak Bóg jest stwórcą, tak Bóg stworzył wszystko. W świecie astralnym to my jesteśmy Bogiem. Tam na poziomach świata astralnego możemy stworzyć wszystko. Natomiast nasza świadomość zamyka się wtedy w astralu. Po prostu zostaje tam zamknięta. Dlaczego? Dlatego, że zaczynamy żyć iluzjami. Nie żyjemy rzeczywistym i prawdziwym życiem. Iluzja życia, którego sobie stwarzamy, pozory życia, bo wtedy nie żyjemy tu i teraz. Tu i teraz jest źródło naszej mocy, bo jesteśmy tu. Zamykając świadomość w astralu, przestajemy żyć tutaj naprawdę. Przestajemy się rozwijać. To nie jest rozwój. To jest tylko doświadczanie różnych stanów, które tak naprawdę niekoniecznie są dla ciebie dobre. I tak naprawdę zatrzymują cię w tym twoim rozwoju, na ścieżce rozwoju. Taki etap, który jest do przejścia, to można przejść, to można zmienić. Natomiast trzeba umieć rozróżniać, że to jest tylko astral, to nie jest duch. Tu jest materia, tak? Tam jest świat astralny, tam jest świat duchowy. Do czego dążysz, zastanów się.
Z przykrością muszę stwierdzić, że bardzo wiele osób zajmuje się, wprost ogłaszają, zabiorę cię w podróż astralną, nauczę cię podróży astralnych. Tylko pytam się, po co? Człowieku, nie poznałeś sam siebie. Nie wiesz, jak jesteś skonstruowany. Nie wiesz, co masz w sobie, nie wiesz, co masz w sercu, nie wiesz, co masz w duszy, nie masz zielonego pojęcia, co masz w umyśle. A chcesz poznawać świat. Tak? Chcesz poznawać inny świat, inną rzeczywistość. Patrzeć, jak zbudowane są, z jakich struktur. A ty sam? To w takim razie, kto w takim razie zagląda w te inne światy, w te inne przestrzenie? Nie znasz siebie, nie znasz swojej karmy, nie wiesz, co w tobie siedzi i wybierasz się w podróż? Bo tam już kiedyś byłeś, bo tam przebywałeś i nadal się tam wybierasz. Jeżeli już tam byłeś i nie zawsze przywiozłeś sobie stamtąd dobre wspomnienia, na pewno pamięć o jakichś zewnętrznych źródłach, które dały ci siłę przez chwilę, ale również o takich, które cię tej siły pozbawiły. A szybko się to o tym można przekonać, na przykład przy regresingu, jak to naprawdę wygląda. To dlaczego utożsamiasz świat duchowy tylko z poziomem świata astralnego? Świat duchowy to zakres czystej istoty boskiej. To czystość, to niewinność. Popatrz, ile masz tej niewinności w sobie. I gdzie szukasz źródła mocy? Gdzie go szukasz? Zapraszam do kontaktu. Zapraszam do kontaktu. Po prostu. Zapraszam do kontaktu, jeśli chcesz się czegoś dowiedzieć więcej. Jeżeli chcesz zacząć rozróżniać. Mogę podzielić się z Tobą swoją wiedzą, jeżeli jesteś w tym jakikolwiek sposób zainteresowany albo zainteresowały Cię te pytania, które zadałam w kontekście dowiedzenia się czegoś o sobie. Na ten moment tyle. Na dzisiaj tyle. Dziękuję.